Gry od zawsze były podzielone na różne gatunki. Mamy strzelanki, R P G, bijatyki, platformówki, do wyboru do koloru. Dla każdego coś się znajdzie. Aczkolwiek w ostatnich latach pojawiły się nowe podgatunki gier, które coraz bardziej zyskują większą popularność. Konkretniej mam tu na myśli tak zwane symulatory chodzenia, czyli gry, które są oparte wyłącznie na poznawaniu fabuły i eksploracji świata. Przedstawicielami tego typu gier są takie pozycje jak Zaginięcie Ethana Cartera czy Everybody's Gone to Rapture. W wielkim skrócie dużo się w tych grach chodzi. Bardzo, bardzo dużo. Obecnie opinie na temat tego typu gier są dość podzielone. Jedni je uwielbiają za skupienie się na historii i atmosferze, a drudzy nienawidzą za brak jakiejkolwiek zaawansowanej rozgrywki. Ja osobiście nawet lubię tego typu gry, ale rozumiem, dlaczego wielu innym mogą one nie przypaść do gustu. Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się właśnie tego typu grą Sagebrush. Jestem absolutnie przekonany, że nikt z was o tej grze nie słyszał. Jeśli śledzicie ten kanał od dawna, to wiecie, że ja uwielbiam gry, o których nikt nie słyszał. A zatem pozwólcie mi wytłumaczyć, co zauroczyło mnie w Sagebrush. Na samym początku docieramy do opustoszałego rancza. Znaczy się obecnie opuszczonego, bo szybko dochodzimy do wniosku, że niegdyś mieszkali tam ludzie. A konkretniej mieszkali tam członkowie religijnej sekty, którzy popełnili zbiorowe samobójstwo. Postaci, w którą się wcielamy, jest odkrycie tego, co tam się stało i jaki los spotkał członków owej sekty. Jako iż można tą grę zaliczyć do wspomnianych symulatorów chodzenia, rozgrywka jest tu niesamowicie szczątkowa. Jedyne, co tu robimy, to eksplorujemy najciemniejsze zakamarki rancza, przy okazji słuchając kaset z nagraniami jednej z członkiń tej sekty, która opisywała szczegółowo, co tam się działo. Okazyjnie zdarzają się tu pewne zagadki logiczne, bo czasami, aby przejść dalej, musimy znaleźć jakieś wskazówki albo kluczyki do bramy, ale ogólnie gra polega niemal wyłącznie na eksploracji. Trudno mi tu mówić o jakiejś konkretnej fabule, bo nie ma tu nawet jednej cutscenki, ale przyznaję, że odkrywanie tego, co działo się na tym ranczu, jest szalenie ekscytującym doświadczeniem. Niemalże od razu po naszym przyjeździe wszystko wygląda z pozoru spokojnie, wręcz normalnie, ale prędko zdajemy sobie sprawę, że stało się tutaj coś naprawdę, naprawdę złego. Widać, że jest to dość mała gra, dająca nam do eksploracji wyjątkowo małą przestrzeń, ale do licha. Tutaj wszystko aż kipi od klimatu niepokoju i niepewności, które dodatkowo są potęgowane przez świetną, niepokojącą muzykę oraz oldschoolową grafikę.
Możliwe, że niektórzy z was pomyśleli, że jest to jakaś starusieńka gra z dawnych lat. Nic bardziej mylnego, bo Sagebrush jest jak najbardziej współczesną grą, która po prostu korzysta z grafiki rodem z gier z pierwszego PlayStation. Wydaje mi się, że może ona z miejsca odrzucić wielu, ale dla mnie sprawdza się ona idealnie i jeszcze bardziej podsyca klimat. Jako iż jest to dość skromna produkcja, nie mogę powiedzieć, żeby miała ona wiele wad. W sumie jedyne, co mi przychodzi do głowy, to odrobinkę toporne sterowanie, zwłaszcza jeśli chodzi o kursor, który jest niesamowicie czuły, co sprawia, że czasami podnoszenie przedmiotów jest odrobinkę toporne. No i byłoby fajnie, gdyby Sagebrush było odrobinkę dłuższą grą, bo całość można skończyć przy zaledwie jednym posiedzeniu. Tak, wiem, wspomniałem, że jest to skromna gra i w dodatku bardzo tania, ale myślę, że byłaby jeszcze lepsza, gdyby całość była trochę dłuższa i bardziej rozbudowana. Podsumowując, wiem, że o tej grze nie słyszał praktycznie nikt i prawdopodobnie mało kto w ogóle w nią zagrał, ale od tego jestem ja, więc zagrałem, no i przyznam, że było to naprawdę bardzo fajne doświadczenie. To nie jest może biały kruk, ale zaliczam tą grę do jednej z najciekawszych produkcji, jakie ostatnio ogrywałem. Ale zaznaczam, że jest to gra przede wszystkim dla fanów tego typu symulatorów chodzenia. Jeżeli ich nie lubicie, to Sagebrush raczej was nie przekona. Ale jeżeli chodzi wam w grach przede wszystkim o klimat i imersję, to moim zdaniem na tą chwilę nie ma lepszej gry niż Sagebrush. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!